Siema widzowie, witajcie znowu na naszym kanale. Postanowiłem naszą serię z naszym gościem, który jest zainfekowany tam na dole, nazwać Minecraft Infekcja, no bo to jest chyba najprostsza nazwa. Dzisiaj będziemy dać mu wszystkie itemy, jakie będzie chciał. Na razie jeszcze nic nie piszę, ale chodźmy do niego. I pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować ten kanał. Patrzcie, jest. Co on ma za skina? Widzicie, co mu się z okiem stało? Ma czerwone oko. Co jest? Dobra, cześć zombie. Dzisiaj będziemy ci dać... O! Będziemy ci dać wszystkie itemy, jakie będziesz chciał. Więc możesz powiedzieć, co chcesz, a... Wiem, że umiesz pisać normalnie, bo już widziałem, jak pisałeś. Więc napisz, jaki chcesz item. Bo wiem, że umiesz pisać. Nie oszukasz mnie. Widzicie, trochę tu oświetliłem, żeby było... Okej, czyli... Coś... A coś jeszcze? Oprócz tej brodawki? Napisz od razu wszystko, bo... Oko... Rozumiem, że oko pająka. Może to jest głupie. Ostatnia nasza próba porozumienia się z nim nie poszła za dobrze. Dobra, już jestem, widzowie, było małe cięcie. Co? Nie, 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 wolność nie. Mogę ci przynieść tę brodawkę i oka, ale wolności to nie. Jeszcze nie, bo pracuję, jak go uleczyć. Już niedługo powinno być dobrze z nim. Dobra, słuchajcie. On mnie teraz nie słyszy. Więc słuchajcie. Planuję w następnym odcinku przebrać, udawać zombie. I ja wiem, że on może normalnie pisać, więc spróbujemy to z niego wyciągnąć. Nie, nie, nie.
Tylko i ten, nie ma tak. Nie ma tak łatwo. O, oczy akurat mam. To możemy mu dać 3. Nie ma tak łatwo, zombie, bo ty od razu uciekniesz. A nie możesz zakazić całych Kacprowic, bo to się źle skończy. Oprócz oka on chciał brodawkę. Brodawkę! Ja brodawek nie mam. Skąd ja mam to teraz wyczasnąć? No, pewnie powiecie, najłatwiej jest iść do Netheru, ale... No to by nie było i tak takie proste. Więc przejdziemy się jeszcze tu. Zobaczymy, czy tutaj nie ma może brodawek. Bo mogą być, a to by było fajne. A jeśli chcecie, żebym was oprowadził po całej tej wiosce, to 4 łapki w górę i nagrywam przejście całej tej wioski. Dobra, poczekajcie, ja zrobię małe cięcie, pójdę do Netheru i znajdę tą brodawkę. Dobra, widzowie, jednak nie będzie cięcia, bo nie wiem gdzie. Dobra, ten zombie teraz się powinien usłyszeć. A może być bez tej brodawki, bo jakby nie mogę żadnej znaleźć. Zombie. Dobra, poczekamy, może napiszę. Czy naprawdę nie mam żelaza? Żartujecie sobie ze mnie. Ale wiem, skąd na szybko wezmę żelazo i zdobędziemy liście. To halo, zombie, może być bez tej brodawki? Szczęście uzyskałem, skąd wziąć żelazo? Uuu. Dobra, jesteśmy. A, weźmiemy sobie od razu 4 bloki na zapas. Nie, nie, nie.
Ja nic nie zrobiłem. O nie, oby nikt tego nie zauważył. Ale dobra. Dobra, zobaczymy, czy może być, bo ja nie będę szukał brodawki specjalnie. Miałem mu dawać wszystko, ale no bez przesady, nie będę latał do Netheru. Zwłaszcza, że stak liści to już jest nie wiadomo co. Więc teraz się szybko przelecimy do jakiegoś lasu i nazbieramy liści. A szczęście mogę szybko się przelecieć. Dobra, powiedział, że napisał, że dobra, ale muszę mu dać coś do jedzenia. No to dobra. Jakby może być, coś tam będę miał do jedzenia. A teraz szybko zbieramy ten stak liści. Bo wiecie, bo może taki miły dzień mu trochę pomoże i... O, nawet mam ponad stak, to sobie te 6 zostawię. No, do jedzenia damy mu kotlety. Dobra, to lecimy. Wow. Au. Dobra, trochę oberwałem. No więc idziemy do niego. O, cześć zombie. Zombie. Mam dla ciebie te rzeczy. To, to i to. Do jedzenia. Pasuje ci?
Pasuje? Pasuje czy nie? Dobra, to jest... Dobra, to było tak zamurowane, okej. W tej skrzynce są wszystkiego i to on dostanie dopiero... Nie tak. Nie ma dżunglowych! Wiesz, jak daleko stąd jest dżungla? Nie, nie napisałeś jakiego drzewa, więc masz te, nie marudź. Nie marudź. Jasne? No. <laughs> Tak myślałem. No widzicie, jak czasami się nie słucha zombie, to trzeba go przycisnąć trochę. Dobra, więc zombie tu zostawimy i pójdę wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Bo chwilowo nie chcę, żeby to odcinek, w sensie no i tak będzie krótki i tam z 10 minut chyba będzie miał. A chcę pokazać jeszcze jedną fajną rzecz. W sensie fajną rzecz. Patrzcie, tutaj jest to kiedyś taki brzydki, no podobny do tego wieżowiec, ale taka jedna ziomeczka oddała mi ten wieżowiec. Nie wiem, podobno jest hakerem, nie wiem czemu. Nie wiem, co on pisze, dobra. Zaraz wam pokażę jej domek, który specjalnie przerobiłem. Bo był różowy, a się okazało, że powinien być fioletowy. I tu jest ten domek. Taki czarno-fioletowy. Więc... No, więc w sumie zobaczmy jeszcze, co tam zombie tam krzyczał, nie wiem, o co mu chodzi. I pożegnamy się z zombie. Może ktoś będzie chciał coś powiedzieć na koniec tego odcinka pięknego. Zombie, czemu krzyczysz? Zombie?
Co on robi? Czekajcie, ja tak muszę. E! Czemu krzyczałeś? Nie, dobra. Więc no może to jeszcze założę szybko. Więc na ten odcinek to by było na tyle. Zombie będzie tu siedział. Jeszcze przez dwa odcinki. Bo wtedy już lekarstwo powinno być gotowe. I na razie to tyle. Sry, dobra. Na razie.